Długą drogę przybyłyśmy, zanim się tu zjawiłyśmy. Otrzymałyśmy zaproszenie, a oto jego brzmienie. Przybywajcie, wróżki, na spotkanie bajek. Dzieci na was czekają i do wspólnego świętowania zapraszają.
Dziś jest wielkie spotkanie bajek, żadna w książce nie zostaje. Idą sobie leśną drogą, aby spotkać się ze sobą. Jak uważnie popatrzycie i uważnie posłuchacie, to z pewnością je poznacie.
Wyszłam z kwiatka do słoneczka i nie chciałam żyć ciemności, bo kręciel się na mnie złościł. Kocham elfa, kwiaty też, jakie noszę imię wiesz?
Teraz spójrzcie, tam idzie dróżka, idzie chłopiec i dziewuszka. Napotkali tatkę w lesie.
Na polanie pośród sosen stoi domek drewniany.
Wokół niego jaskry złote, my tam właśnie mieszkamy. Z Małgosią Jaś, co nie boi się burzy, z Jasiem Małgosia, co przed myszą nie tchórzy. Choć w pracy co dzień moc, szczęśliwie płyną dni w naszej małej rodzinie. Choć w pracy co dzień moc, szczęśliwie płyną dni w naszej małej rodzinie.
Jak przyjemnie maszerować, słonko głaszcze nas po głowach i jasnym blaskiem świeci, bo słonko lubi dzieci. Dzień dobry, słonko, jeśli chcesz, to z nami wędruj też.
Słodki zapach wiatr tu niesie, chatka ze słodyczy cała. Dam ci piernik smaczny z dachu, zjedz go sobie, siostro mała.
Ach, Jasiu, ja się boję.
Co to kto domek z pierników objada?
My myśleliśmy, że te pierniki są dla nas.
Dobry z ciebie ananas.
Czemu się pani złości? My do pani przyszłyśmy w gości.
Musicie domku zjadać, lecz do stołu proszę siadać. Gospodyni pięknie prosić.
Z innej bajki goście idą. Czy ich wszyscy dobrze widzą? Czy to dziewczę wszyscy znacie?
Czy mnie jeszcze pamiętacie? Może coś o sobie powiem. Kiedy byłam sama w domu, przyszła do mnie wróżka po kryjomu. Różdżką pomachała, na bal wnet mnie wysłała. Tam spotkałam królewicza, który bal cały mnie zachwycał. Bucik został na schodach, ale królewicz znalazł go i dobrze się skończyła przygoda.
Wiecie, o kim mówi ta dziewuszka? Tak, królewicz wziął za żonę biednego.
Kopciuszka!
Odleciały już łabędzie, hen w dalekie strony, tylko ja zostałem bardzo opuszczony. Na podwórku byłem wyśmiewany, poszedłem, a więc szukać nowej mamy. Z mamą kaczką już się rozstałem, ale z łabędziami już zostałem.
O kim bajka? Czy już wiecie?
Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak. Mam warkoczyk, modre oczy, kozie mam jak mak. Nie mruczek, nie burek, nie jeż, nie ptak, czerwony kapturek to ja zwę się tak.
Moja babcia jest kochana, zawsze ma dla wnuczki czas, więc gdy chora leży sama, idę do niej przez ten las. Ta dziewczynka koszyk niesie, a o bajce wnet opowie ten, co spotkał dziewczę w lesie.
Wlazł na pnąka i kapturka sprytnie zwylę. Mą pułapkę złapie papkę już za chwilę. Gdy w brzuchu burczy, powstaje furczy. I je wszystko, że aż furczy, taki ze mnie wilk.
Znam tę bajkę doskonale i choć jestem w bajce ważny, nie lubią mnie dzieci wcale.
Czy dziwisz się, wilku z bajki, że dzieci nie lubią cię?
Ale szczerze się przyznaję, że robiłem bardzo źle.
Nie mów o tym, co zrobiłeś, bo dzieci przestraszą się.
Nie mów dalej, bardzo proszę, ja też jestem wystraszony. A dziewczynka, co tu stoi, to kapturek jest.
Czerwony!
Jeszcze do nas ktoś przychodzi.
My jesteśmy krasnoludki, hopsa, hopsa, pod czubkami nasze budki, hopsa, hopsa, hopsa. Jemy mrówki, żaby, łapki, oj tak, tak, oj tak, tak, a na głowach krasne czapki, to nasz, to nasz znak. Gdy ktoś błądzi, to trąbimy, tru tu tu, tru tu tu. Gdy ktoś senny, to uśpimy, lu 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 lu. Gdy ktoś skrzywdzi krasnoludka, ajajaj, ajajaj, to zapłacze i nie zapuka.
Dużo gości przyszło z innej bajki. To krasnalki. Ale cóż to idzie za dziewczę?
Siedmiu krasnoludków i królewna Śnieżka. O tym będzie dzisiaj ta nasza bajeczka. Jak zapewne wiecie, cerę miała białą, z tego też powodu Śnieżką ją nazwano. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la. Śnieżka, Śnieżka, królewna Śnieżka, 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 la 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 la.
Dobrze mi się z wami żyło, aż nieszczęście się zdarzyło. Otruć mnie macocha chciała, zatrute jabłko mi dała. Złe macochy są na świecie, ale nie udało jej się przecież. Wszystko dobrze się skończyło i wesele się odbyło. Z królewiczem w zamku mieszkam, bo ja jestem
Królewna Śnieżka! Spotkały się bajki wreszcie, teraz się za ręce weźcie i zatańczcie tak radośnie, jak wam zagra leśny grajek. Niech nam żyje świat bajek! Oj, rety, rety i czarodzieje, to nie do wiary, ja chyba śnie. Wszystko, co zechcę, to spełnia się. No bo my lubimy bajki, wtedy, kiedy jest nam źle. My lubimy takie bajki, które dobrze kończą się.
Oj, rety, rety, co tu się dzieje? Wszędzie są wróżki i czarodzieje. To nie do wiary, ja chyba śnię. Wszystko, co zechcę, to spełnię.